Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku naszego kursu gry na organach. Dzisiaj zajmujemy się jedną z najbardziej wyczekiwanych pieśni, w sumie to hymnów, Ciebie Boga wysławiamy. Ten odcinek, jak i poprzednie, powstają dzięki wsparciu patronów, tak więc drodzy patroni, serdecznie dzięki za wsparcie, ponieważ dzięki Wam mogę cały czas dalej nagrywać i rozwijać ten kanał. A ja Was wszystkich zachęcam do subskrybowania, komentowania, oceniania tych odcinków, a jeżeli tylko macie możliwość i macie życzenie mnie wesprzeć, link do mojego profilu Patronite będzie w opisie pod tym odcinkiem, tak samo jak link do strony, gdzie znajdziecie m.in. te oto nutki. A ja nie będę już przedłużał, tylko przechodzimy do grania. Tonacja d-moll, nic Was tutaj nie powinno zaskoczyć. Jest tylko jedna jeszcze kwestia sporna, ale to sobie tutaj omówimy jeszcze przy tym akordzie. Natomiast ogólnie mamy akordy dosyć proste, nic się tutaj za bardzo nie dzieje, ponieważ wydaje mi się, że tego typu harmonizacja wystarczy, żeby zachować taką potęgę brzmienia i tą hymnowość. Tutaj ogromny cudzysłów, nie wiem, czy w ogóle takie słowo istnieje, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Tak więc normalnie wiadomo, żebyśmy zaczynali tutaj blisko jakby w tym takim bardziej skupionym trybie, w sposobie grania, taki bardziej skupiony, tak? Powiedzmy coś na takiej zasadzie i wiadomo, że to jak najbardziej się sprawdza, też sobie coś takiego omówimy, a mogliście też zauważyć, że ja na przykład właśnie we wstępie zagrałem po prostu na takiej zasadzie, tak? Coś na takiej zasadzie było, a to jest podyktowane tym, że niektórzy z Was powiedzmy mają mniej głosów w organach, niektórzy na przykład grają w ogóle na keyboardzie, bo czasami się tak zdarzało, na przykład właśnie ja też zresztą grałem na przykład w kaplicy niekiedy właśnie na keyboardzie, więc musiałem sobie jakoś poradzić właśnie rozkładając te dźwięki i tak dalej. I wtedy nie miałem jakby możliwości, żeby to jeszcze klawiaturą nożną dopełnić sobie tą potęgę brzmienia, czy w ogóle tak jak tam w organach, że włączamy sobie dodatkowe głosy, oktawy, pryncypały i tak dalej i lecimy z tematem. Tak więc jak widzicie, musimy sobie to dostosować sposób grania do naszych możliwości instrumentu, na którym tak naprawdę właśnie gramy. Tak samo jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj 14 zwrotek, więc jeżeli gramy całość, no to wiadomo, że nie będziemy grali cały czas w identyczny sposób, no bo to też może po pewnym czasie być takie trochę, nie chcę powiedzieć nudne, ale jakby no takie jednostajne, no myślę, że wiecie, o co tutaj tak naprawdę mi chodzi, co mam na myśli. Więc pokażę Wam na początku właśnie takie granie bardziej skupione, no bo tutaj no to nie ma żadnej większej filozofii. Możecie sobie właśnie zacząć w ten sposób, czy w ogóle jeżeli macie klawiaturę nożną, to nawet jeżeli sobie powiedzmy tutaj Zrobicie na takiej zasadzie, że nawet się powtórzy tutaj ta tercja, czy w ogóle w ten sposób i z klawiatura nożna sobie doda to D, no to też będzie całkiem fajnie brzmiało. Ale wracając do tej bardziej skupionej tutaj wersji, no to widzicie, że w ten sposób, jeżeli zaczynamy od samego początku, no to później wchodzimy na G-moll i teraz zwróćcie uwagę, że mamy A-dur i A-moll. I żeby Was teraz nie zostawić z taką zagwozdką, co to właściwie jest, dlaczego jest albo A-dur, albo A-moll, mianowicie to się wywodzi z tego, że mamy dwie skale tutaj. W sensie mamy jakby generalnie skalę molową, tak, no bo tonacja tutaj i ogólnie mamy d-moll, czyli tak możemy sobie to określić, ale jeżeli chodzi o gamę, na przykład moll, no to wiadomo, że możemy ją sobie zagrać w ten sposób i mamy tutaj odmianę tak naprawdę naturalną, eolską, czy zwał jak zwał, ale generalnie chodzi po prostu o taką podstawową, normalną, jakby taką wersję naturalną tej gamy, czyli skala powiedzmy może być właśnie taka naturalna, nazwijmy to w ten sposób, i druga odmiana harmoniczna. Tak? Czyli tutaj mamy różnicę taką, że tu nam się pojawia C w naturalnej i cis w harmonicznej, tak? Taka jest różnica, jeżeli chodzi o końcówkę, czyli siódmy stopień mamy tutaj podniesiony do cisa. I stąd po prostu, jeżeli korzystamy z normalnej wersji tutaj, oczywiście normalna, ogromny cudzysłów, no to wtedy mamy A-moll, tak, jeżeli korzystamy z normalnej odmiany, a jeżeli chcemy się oprzeć na harmonicznej, no to wtedy mamy A-dur, tak? Więc myślę, że jest to już tutaj dla Was zrozumiałe, więc powinniście sobie tutaj dobrać według własnych upodobań tak naprawdę, chociaż powiem Wam szczerze, że są oczywiście osoby, które bardziej się upierają tutaj, czy w ogóle obstają przy tym, że koniecznie A-moll i nawet nie ma tutaj żadnej dyskusji. Ja uważam, że jeżeli gra się to na przykład właśnie 14 razy, to jeżeli co jakiś czas zmienimy na A-dur, żeby troszkę zmienić to brzmienie, to tak naprawdę wielka tragedia się nie stanie. Ale to jest oczywiście moje zdanie i wcale nie musicie się z tym zgadzać. Ok, więc zaczynając, mamy d-moll, G-moll, tu powiedzmy A-dur i możemy sobie wrócić do takiego demola, czyli tutaj powiedzmy, jak widzicie, kończymy pierwszy takt pełnym demolem właściwie w lewej ręce, tak? I teraz, co jest w sumie fajnego w takim graniu bardziej skupionym, drugi takt możemy zacząć właściwie samą lewą ręką, na zasadzie, że ten dźwięk A, który zaczyna tutaj, to możemy tak naprawdę właśnie zostawić go w lewej ręce, czyli mamy wtedy, tak? Albo po prostu nawet trzymając tutaj. Myślę, że tutaj widzicie, o co chodzi, tak? Zaczynamy A, D, D, C, tak? Myślę, że to widać, co się tutaj dzieje. Więc oczywiście idziemy dalej, żeby się nad tym jakoś za bardzo nie rozwodzić.
I teraz na przykład właśnie łapiemy sobie taki jakby C-dur, w sensie lewa ręka podchodzi. Tu mamy na przykład C7, czy ewentualnie w ogóle zostawiamy sobie tak. Czyli tu mamy, jak widzicie, coś takiego. Oczywiście jest to pochodna C7, bo tu by można było kombinować z jakimś tutaj zmniejszonym, powiedzmy, w nazewnictwie. Ale tutaj chodzi o C7 i F-dur. Rozwiązujemy w ten sposób, tak? Mam nadzieję, że jest to wszystko dla Was zrozumiałe, bo staram się to wolno Wam omówić. Czyli jeszcze raz. B-dur, C-dur, C7, F-dur, tak? Przechodząc do kolejnego taktu drugiej linijki, przechodzę sobie przez E w lewej ręce i d-moll. I nawet sobie tutaj dubluję powiedzmy dwa akordy d-moll, żeby dopełnić potęgę brzmienia. Chyba że jest już wtedy za dużo, no to musicie dostosować to do swojego instrumentu, bo wiadomo, jeżeli macie nawłączane głosów, no to może za bardzo huknąć, tak? Ale tu powiedzmy gram w ten sposób, tak, czyli d-moll, tu się ruszam na B, powiedzmy w ten sposób sobie podchodzę do C7, F-dur, w dół przez E, znowu do d-mola dążę, d-moll, podmianka była, tak? Myślę, że to było widać. F-dur. I teraz mamy co wolimy, bo może być B-dur, tak? Albo G-moll. Coś na takiej zasadzie. Taki G-moll septymowy, C, C7 powiedzmy, F-dur. Może być przejście przez G jeszcze i widzicie, że tu mamy A7 na końcu. I to oczywiście chodzi o taką dominantę septymową tutaj w tonacji, tak? Jeżeli korzystamy z harmonicznej odmiany, no to wtedy mamy A7. Czyli jeżeli kończymy na F-durze, A7 i zaczynamy kolejną zwrotkę, tak? Mam nadzieję, że to wszystko jest dla Was póki co zrozumiałe. Oczywiście w razie czego komentarze są dla Was, możecie śmiało pytać, śmiało pisać i postaram Wam się tutaj coś wyjaśnić, coś pomóc. Więc jeżeli sobie widzicie, gramy w takim skupionym układzie, no to wiadomo, że musimy się tutaj starać, żeby ewentualnie właśnie nie robić jakichś kwint równoległych i tak dalej, ale myślę, że nic tutaj skomplikowanego być nie powinno, tak?
B-dur, C-dur, właściwie C7, F-dur, zejście, D-moll, B-dur, C7, F-dur, D-moll, F-dur, tym razem B-dur, C, C7, F-dur, A, A7 powiedzmy i lecimy sobie dalej, tak? Oczywiście, tak jak mówię, wszystko dostosowywujecie cały czas do siebie, do swoich umiejętności, do instrumentu. Jeszcze jeżeli chodzi o prawą rękę, no to wiadomo, że tutaj nie trzeba powtarzać całej tej melodii, bo byśmy się tutaj zaklepali, że tak powiem, tutaj tymi palcami. Więc tutaj wystarczy, że normalnie będziemy sobie grać, a resztę będziemy po prostu nadrabiać już wokalnie, tak? Ciebie Boga wysławiamy. Przepraszam za mój głos, jeszcze trochę gardło mi szwankuje. Więc generalnie, jak widzicie, w ten sposób można to na spokojnie sobie ograć i możecie się tutaj pobawić, pokombinować, ponieważ każda jakaś taka zabawa sprawia, że tak naprawdę rozwijacie się tutaj i idziecie kawałek dalej tutaj w swoim takim właśnie muzycznym, graniowym rozwoju. Poza tym tutaj, jak widzicie, 14 zwrotek, więc warto sobie tutaj coś jeszcze od siebie zmieniać, czy nawet na samym początku, powiedzmy, jeżeli byście na przykład zaczęli, to niekoniecznie musicie za każdym razem zaczynać od demola, tak? Ponieważ nawet jeżeli kończycie F-dur, A7 i na przykład możecie zacząć od B-dura, tak? I później dalej właśnie Tobie wszyscy aniołowie i tak dalej, tak? Więc widzicie, że możliwości jest tutaj cała masa, ale nie będę Wam dawał tutaj gotowych, powiedzmy, rozwiązań, żeby Was tutaj właśnie jakby nie ograniczać, ponieważ wydaje mi się, że jakbym Wam dał gotowe rozwiązania, z czego możecie, z czego jakby warto skorzystać, no to nie będziecie szukać jakichś swoich rozwiązań. Więc kombinujcie, szukajcie, inspirujcie się i rozwijajcie się tak naprawdę, no bo tylko przez nasze po prostu kombinowanie rozwijamy się i ciśniemy do przodu tutaj z tym tematem graniowym, że tak powiem. Tak więc z tym Was zostawiam i cały czas Wam powtarzam, jeżeli macie jakiś komentarz, macie jakieś pytanie, to śmiało piszcie na dole. Oczywiście bawcie się, kombinujcie i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, jeżeli tylko macie ochotę, no to wesprzyjcie mnie na Patronite i oczywiście jeżeli macie możliwość. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!